Bombini Guzini za milion! Bombini Guzini za milion! Mamy go! Mamy go! <laughs> Mitycznego ukradłem! Bombini Guzini! Witam was wszystkie brainrociki, z tej strony oczywiście Adrian Banan Clarson i dzisiaj będziemy kraść innym brainroty. Dokładnie tak, za pomocą mojej pałki Tung Tung Sahura będziemy kraść innym ich własne brainroty i zarabiać z tego pieniądze. Wiesz, że też możesz ukraść brainrota, jeżeli zasubskrybujesz, polajkujesz i napiszesz w komentarzu, jakiego najbardziej chciałbyś ukraść brainrota? A na razie lecimy na pełnej bum! I mamy moją pałkę kochaną, lecimy, słuchajcie, mamy moją bazę. Jednego brainrota już raz, słuchajcie, komuś ukradłem, dlatego w ogóle mam jakieś pieniądze na start, nie? Yy, tutaj w ogóle możemy zamykać bazę. I to to zadziała? O, zamknęliśmy bazę na sześćdziesiąt sekund. O, i to działa na sześćdziesiąt sekund. Dobra, czyli jak ktoś tutaj wejdzie, to mogę, mogę tak zrobić ten, ukradnięcie. I tu jest w ogóle jakaś pułapka, nie wiem czemu. Yy... Halo? <laughs> Dobra, czyli na razie nie mamy teraz zamknięcia, ale dobra, możemy teraz yy, ukraść komuś coś. Słuchajcie, musimy komuś ukraść. Ja generalnie nie chcę kupować. Ja, posłuchajcie, taktykę mamy taką. Kradniemy tylko rzeczy, nie kupujemy żadnych tych. No dobra, kupię może tego jednego. Kupię tego ciebie, podstawowego. Bo mi tutaj mówi, mam tutaj questa, nie? To, to, to zrobimy go, dobra? Dzień dobry, witam, jesteś jakiś Bibi Pizzanini. Podstawowy pierwszy brainrot, słuchajcie, który w sumie nie jest brainrotem. I ty mi zbierasz pieniądze. No dobra. I teraz mogę ukraść kogoś, tylko muszę znaleźć kogoś. Tam, patrzcie, jest otwarta baza. Tylko ona jest tak daleko, że mnie... Oni mnie, oni mnie tutaj złapią na pewno, jak ja tam ukradnę, nie? Muszę pójść na przykład, muszę gdzieś czekać, muszę gdzieś być zakradnięty. Na przykład tutaj gdzieś, patrzcie. Będę, patrz, będę czekać tutaj, aż się otworzą kraty. Może mnie nie zauważy. A! Czemu ten chłop podszedł i mnie uderzył? Chyba sobie żartujesz. A właśnie, bo w ogóle ty, było coś lepszego do kupienia w sklepie, nie? Było coś do lepszego w sklepie. Jest tutaj slap do kupienia, dobra, kupujemy slapa. Bo czemu te wszystkie bazy są pozamykane, moi drodzy? Ja się chcę zakraść do którejś. Tutaj się, tutaj się będę czaić, patrzcie, tutaj się czaję. Bo czaimy się tutaj, patrzcie, tu jest Trulimelo, Trulicina, Szympanzini, Bananini, tyle fajnych tu jest. Dosłownie tylko czekam, słuchajcie, tylko czekam, żeby ukraść. O, jest! Dobra, lecimy! Kradniemy! Szympanzini, Bananini! Kradniemy! Lecimy! Nie! Nie! To jego baza! Obronił swojej bazy! Nie, obronił swojej bazy! Zobaczył, że mu znikły kraty, słuchajcie, pierwsza się nie powiodła. Wszyscy zamykają swoje bazy, słuchajcie, nie da rady komuś, nie da rady komuś ukraść. Patrzcie, a mój tego, tego mojego, słuchajcie, nawet nikt nie chce kraść, widzicie? Nikt nawet cię nie chciał ukraść, pizzamenie, widzisz? Dobili pizzanini, nikt nawet cię nie chce ukraść, taki jesteś mało warty, widzisz? Jak z tym żyć? Ty, on chce to ukraść. Nie wierzę. Nie, no, nawet nie próbował, ała. Czemu ona przyszła i uderzyła? Halo, halo, odpłacę ci się. Halo, halo, ty żartujesz to chyba. Bum. Bum. O, o, ale daleko odleciała, ty! Jak śmiesz? Nie podchodź do mnie, bum! O, tutaj patrzcie, nie zamknięte, nie zamknięte! Lecę po Lilia, Lilię! Lecę po Lilia, Lilię! Lecimy!
Stole, lila, lila, lila. Lecimy, słuchajcie. I mogę teraz kliknąć trójkę? Nie, nie mogę. Nie działa. Ty, słuchajcie, patrzcie. Mam ją. Mam ją, ty. Ty, dojdę może z nią do bazy swojej. Ukradniemy lila, lilię. Ukradniemy lila, lilię. Mamy ją, mamy ją. Mamy nasze drugie <laughs> ukradzenie, moi drodzy. Dobra, to słuchajcie, ja tego Nubini Pizzanini sprzedaję. Ja teraz bronię moich, słuchajcie, zamkniętych misiaczków tutaj, nie? Ja będę ich bronić. Nie obchodzi mnie to, ja ich bronię, nie? Patrzcie, ona tam... Yy... Nie, ona ma otwartą teraz bazę, nie, zamkniętą, już tam nic nie ma. Wszyscy, czy oni wszyscy jej wykradli? Nie, ona wyszła z gry chyba, dlatego. Ona nie pilnuje swojej bazy, nie? No tu jest że napisana, że... A nie, Raindropa, dobra. To jest tej babki chyba? Ty, może zaraz się jej skończy. Patrzcie, się tu czaje. Mamy to! Dobra, lecimy! Kradniemy tego! Team Cheese'a! Team Cheese! Team Cheese! Gdzie ona jest? Nie ma jej nigdzie. Nie widzi. O, damy radę ukraść kolejnego! Mamy go, Team Cheese'a! Dobra, lecimy po kolejnego jeszcze, może damy radę. Tego droższego. Tego, Fluffy, Fluffy, Fluffyla. Dobra. Ty patrzcie, ona nie widzi, że jej kradnę. Ona nie widzi, że jej okradam bazę. Mamy kolejnego. Dobra, dobra, słuchajcie, wykradnę jej wszystko, jak jej nie ma. Kolejny Team Cheese, chodź tutaj, jesteś więcej warty, pięćset golda jesteś warty. Dobra, lecimy, lecimy, powoli, powoli, nie, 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 nie kozaczymy. Ty patrzcie, temu ukradł, temu ukradł jednego. Ty, temu ukradł, ty, okradamy go, okradamy tego chłopa. Szybko. Nie! A, bo oni, on mu okradał, ty, on, ten Raindrop okradał tego drugiego chłopa, a ja mu wykradłem w tym momencie trzy inne. <laughs> Patrzcie, jaką mamy kolekcję. Team Cheese'a, Flurina, Lila, Lilia i kolejny Team Cheese. Dobra, dobra, mamy, słuchajcie, kolekcję dobrą. Mamy potężną kolekcję już. O! Kradniemy, kradniemy, ty! Kradniemy. Trulimero Trulicina.
Trulimero Trulicina.
Dokładnie tak! Trulimero Trulicina! Nikt mnie nie powstrzyma! Nikt mnie nie powstrzyma! Nikt mnie nie powstrzyma! Damy radę go ukraść! Mamy to! Dobra, lecimy po kolejnego. Lecimy po kolejnego. Tung, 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 sahura, ty! Tung, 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 sahur.
Tung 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 Camelo.
Tung, sahur! Nie, jestem zamknięty! O nie! <laughs> O nie! Jestem zamknięty! Zamknęła mnie! O ty! Oni mogą... Mogą mnie teraz ukraść. Ty, ja tu muszę odłożyć. Ja tu muszę odłożyć. Ej, halo. Boże, jak, jak ja mam to? Jak ja mam? Oni mogą mnie teraz okraść, ty. Przecież ja nie mogę wyjść. Ty, moi drodzy, mogą mnie teraz okraść. O, ona wyszła z gry. Albo coś się stało. Boże, ja nie mogę tak zostać w czyjejś bazie, bo mogą mnie wtedy okraść oni. Dobra, ale mamy kolejnego, słuchajcie, nic się nie stało. Zamykamy naszą bazę, dobra. Mamy tung, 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 sahura, ty. On daje dużo pieniędzy nawet, ty. Patrzcie, dają dużo hajsu już. No da, dają dużo hajsu już, misiaczki. Ma, mamy dużo. Bo tu mamy kolejne do ukradnięcia. Lecimy, lecimy. Trara, tripi tropa.
Trippi troppi.
Tripi tropi, dobra, sorry, sorry, pomyliłem się, jesteś mój. Jesteś mój, tripi tropi, czaisz to? Prosto ukradziony z pizzerii. Dobra, mamy oficjalnie już ile? osiem ukradnięć, dobra, osiem ukradnięć. Kradniemy resztę, kradniemy dalej, kradniemy dalej. Ciśniemy. Brr, brr, patapim. Boże, ile jesteś epicki. Brr, brr, patapim. Babka chyba nie wie, że można kraść jej rzeczy, albo ma jakiś sobie internet. Patrzcie, stoi w miejscu i biega. Nie wie, że mogę jej ukraść rzeczy. O, zamknęła bazę teraz, ty. Nie zauważyła. Nie zauważyła, że jej ukradłem.
<laughs> O, tutaj otwarta jest baza! Lecimy na pełnej! Legendarny Burbaloni Loli Loli!
Burbaloni luli loli.
Burbaloni Loli Loli, ty babka, nie wierzę, że ukradłem! A bo ona też kradnie. Gdzie jest ta babka, ty? Ukradłem legendarnego Burbaloni Loli Loli! Boże, jesteś warty miliony! Mamy za dużo rzeczy generalnie, muszę coś sprzedać. Dobra, to sprzedajemy tego, co robi pięć. Tego, co robi pięć i tego, co robi pięć. Te dwa Team Cheesy sprzedajemy. Eee, I Lila Lilia robi trójkę, no to w ogóle jest mało. I tego za siódemkę też chyba sprzedajemy, nie? Mi się wydaje, że tak. Dobra, i teraz mamy pokaźną sumkę. Ty byku. Ała. Czemu możesz mnie przez bazę uderzyć? Chyba sobie żartujesz. Bo zamykamy naszą bazę, musimy pamiętać. A ty co? Myślisz, że tu podejdziesz do mnie i mi coś ukradniesz? Nie ma szans w ogóle, nie? Dobra, mamy siedemdziesiąt trzy tysiące. Może kupiłbym jakiegoś giga drogiego jednego.
Lupini Pizzanini.
Jakiegoś jednego giga drogiego za całe moje pieniądze. Ty jesteś Cappuccino Assassino za dziesięć tysięcy. Tu jest napisane, że za mityczny będzie za jedenaście minut, a legendarny będzie za jeden. Dobra, a ty jesteś epicki. No to tak średnio, nie pasujesz mi. Yy, możemy coś może ukraść komuś fajnego? O! Boże! Balerina Cappuccina!
Ballerina cappuccina.
Za sto tysięcy! Ktoś nie zamknął bazy! Ktoś zapomniał bazy! O nie, nie mów, że to jego! Nie mów, że to jego! Nie! To nawet nie było twoje! Chłop mi po prostu uderzył, to nawet nie było jego! A, to zamknął bazę. To nawet nie było jego baza! I on mi to zepsuł! O nie, nie lubimy się już. Nie lubimy się już. Nie lubimy się już, chłopie. Nie lubimy się już. Jak mogłeś mi zepsuć mojego styla? Jak mogłeś mi zepsuć mojego styla, byku? Jest ten legendarny? O, będzie za dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć sekund będzie legendarny. Ciekawe, czy będę miał na niego pieniądze. Pewnie nie. Bo słuchajcie, wszyscy będą się czaić na niego. Ty, może wszyscy się będą czaić na niego i zapomną bazę zamknąć. Ty. Patrzcie, bo oni się czają na niego. A za ile mi się baza otwiera? Ja nie widzę, prawda? Moja baza się otwiera za... Ile? Za dwadzieścia siedem sekund, dobra, to, to jest git. Dobra, oni niech się kłócą o tą legendarkę. Patrzcie, oni będą pracować o tą legendarkę, a ja może okradnę tego chatę. Nie, jednak nie, jednak nie, chłop tu cześć czai, chłop pilnuje, nie? Chłop pilnuje. Dobra, i co to za legendarka? Halo? Gdzie ta legendarka? To jest legendarka za trzydzieści pięć tysięcy? Burbaloni Loli Loni? Dobra, kupuję go.
Burbaloni luli loli.
Kupuję go, trudno, no wydamy chociaż trochę pieniędzy, nie? W sumie mam już jednego Burbaloni Loli Loni, to, to git, nie? To będzie pasować. O, tu otwarta baza! Lecimy próbować grać balerinkę!
Burbaloni luli loli.
O nie, i zostałem zamknięty. Zostałem zamknięty! To teraz! Nie mogę stąd wyjść! Jakie? Czemu mogę być zamknięty w bazie i nie będę mógł wyjść? A mogę wrócić do sklepu? Serio jestem zamknięty? Dobra, słuchajcie, wychodzimy z gry. A, mogę respawna kliknąć w sumie, mogę reset kliknąć, no właśnie, właśnie. Myślimy, myślimy. Mogę reset kliknąć. Możemy reset kliknąć, tak wyjść, dobra, dobra, ale to czyli nie możemy tak zostać do, dosłownie na zawsze w miejscu. Dobra, dobra, to, to git, to git. Dobra, kto ma otwartą bazę? Czy ktoś ma otwartą bazę? Chyba idziemy, słuchajcie, idziemy, idziemy na inny serwer, gdzie jest więcej ludzi. Mi się wydaje, że to jest dobry pomysł. O, ktoś kupił Burbaloni, bo to legendarny był. A mogę go też kupić?
Burbaloni luli loli.
O, ja go kupiłem. Ty, ja mu zabrałem? Ty, ja mu zabrałem go. Ty, ja mu go zabrałem.
On wydał znowu i ten. Oni, można kupić to i zabrać komuś i on wtedy idzie do bazy, ale tu jest chamskie. To najlepiej mieć bazę wtedy blisko. O, mogę ukraść mu. Lila, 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 la. Ej, to moja baza. O Boże. Boże, on mi zabrał. O Boże, on mi zabrał. Byku, myślisz, że możesz mi zabrać coś? Oszalałeś chyba. A jak ja mam coś ukradniętego, to nawet nie mogę. Muszę dojść do bazy wtedy swojej. Ty, to to jest w ogóle niebezpieczne. Trzeba bardzo pamiętać o swojej bazie. Chłop mi chciał ukraść, kiedy ja coś kradłem. Ale mi się udało, a jemu się nie udało. To najważniejsze. O, ty robisz dużo pieniędzy, dobra, kupujemy ciebie.
Trulimero Trulicina.
Trulimero, Trulicina, zapraszam do bazy. Zapraszam do ekipy mojej tutaj, ziomeczków yy, nie, niegrzecznych. O, ktoś tu ma otwartą bazę. A nie, dobra, nie, nie, tak nie, tak nie, to, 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 to baza też nopka, nie? No nie będziemy nopka okradać, nie? To trochę, trochę głupie, nie? Trochę chamskie. A masz! <laughs> Daj, że mnie nie ma. Zaraz ktoś przyjdzie i go... Zaraz go zamkniemy tutaj. Patrzcie, no nikt nie idzie, nikt nie idzie mnie okraść. Nikt tego nie widzi nawet tutaj. Mam bazę w takim kącie dosłownie, że mnie tutaj nie widać, nie? O, patrzcie, biegnie, biegnie, biegnie! I bum, zam... A nie. Nie daliśmy rady, za szybko zamknąłem! Za szybko zamknąłem bazę, nie, nie zdążyłem tutaj wbić. No dobra, trudno. O, baza, baza otwarta! Otwarta baza! Boże, kradniemy! Legendarnego Truli Boloni!
Burbaloni Luliloli.
Burbaloni Truli... Boże, ja muszę iść do, aż do końca mapy z tym. Przecież ja nie dam rady z tym dojść. Boże, nie dam rady z tym dojść. To jest tak daleko. O, może dam radę, może dam radę. Uwaga, moi drodzy! Nikt za mną nie biegnie. Okradliśmy go na, na pełnej. Wykradliśmy mu wszystko dosłownie. Dobra, mamy go. Tak daleko było, ale daliśmy radę. Yy, musimy kogoś, słuchajcie, sprzedać. Kto najmniej robi pieniędzy? Ty robisz najmniej, bo ty robisz tylko trzy na sekundę, to bardzo mało. I jeszcze możemy jednego sprzedać, jak będzie jakaś akcja. Yy, tripi, trapi, niestety, sorry, ale lecisz. Jak będziemy mieli milion, naszym celem jest w sumie zbierać milion, bo wtedy dostaniemy nowe rzeczy, nie? Elo, byku. Au. O nie, doigrałeś się teraz. Doj, doigrałeś się. Bum. Pole... <laughs> Chłop poleciał w tak kosmos, że nawet nie wiadomo gdzie był w ogóle. Chłop po las Marsa zwiedzać, ty. Widzieliście to? Dobra, słuchajcie, robimy baita. Za dziesięć sekund. Za dziesięć sekund się kończy moje to i będziemy czekać tutaj. Ja udaję, że mnie nie ma. Patrzcie, udaję, że mnie nie ma. Nie patrzy się. Nie, niby się nie patrzy. Niby się patrzy w ścianę, tak naprawdę się patrzy na was. O, biegnie, biegnie ktoś, patrzcie, biegnie, biegnie. Biegnie i co? I mamy cię. I mamy cię, mam cię w klatce. Czemu się świe- w ogóle świecisz się jak nie wiadomo co i mam cię w klatce. I teraz mogę się klepać. Mamy, <laughs> mamy chlapa! Mamy, słuchajcie, chłopa w klatce! Bum! Ty, jak on się nazywa? L V V, dobra, jak on się nazywa? Ty, może mu ukradnę coś. O, to jego baza była. Ty, to jest w sumie dobry pomysł, żeby zamknąć kogoś i go wtedy okraść dosłownie. O, tutaj możemy ukraść coś, ale tu są same słabe, nie? My już, za sobie, my już po słabych nie lecimy, nie? My chcemy bardzo dobre teraz już. My chcemy dobre koksy. On, tu jest jakiś dobry koks? Nie ma żadnego dobrego koksa.
Bo robimy, robimy, słuchajcie, baita jeszcze raz, robimy baita jeszcze raz. Bo, bo zarzucamy wędkę dosłownie i czekamy, aż ktoś wejdzie i wtedy idziemy na jego chatę i go okradamy, nie? Jak będzie zamknięty w mojej bazie. To jest, słuchajcie, dwieście I Q dosłownie, najlepszy plan, jaki miałem w życiu. Słuchajcie, mityczny i legendarny będzie za trzy minuty. O, to też musimy poczekać na to, nie? Halo, ktoś nie chce przyjść do mojej bazy? Nie chce ktoś przyjść do mojej... Nie chce ktoś być złodziejem i przyjść do mojej bazy? Na pewno? Nie? Nikt nie chce? O, biegnie, biegnie ziomeczek, patrzcie, biegną, biegną. Biegną, chytre, chytre żopy biegną. Dobra, lecimy i zamykamy. Jak wy macie na imię? Catnap i ten, dobra. Catnap. Catnap, tu jest jego baza. I tu jest tego baza. <laughs> Słuchajcie, leje się z nimi w mojej bazie generalnie. Ale oni swojej bazy nie mogą zamknąć i teraz w sumie ludzie ich okradają przecież, nie? Na pewno. Na pewno i teraz ich ludzie okradają w sumie. Dobra, Catnap, idę, idę cię okraść. Gdzie jest jego baza? Catnapa baza tutaj jest, dobra, no nic nie ma ciekawego. Niestety nic nie ma ciekawego. Nic nie masz ciekawego niestety, Catnap, no sorry, nie ma co kraść. Do widzenia. Do widzenia generalnie, wypraszam stąd. Wypraszam cię stąd, wypraszam cię. Zamykamy bazę, nie chcę cię już. Koniec. Jak on tutaj jest, to ja go, ja go nie mogę wygnać stąd. Nie mogę go, nie mogę go stąd wywalić, nie? To jest najgorsze. A kysz, a kysz, a kysz, Catnap, a kysz! Idź stąd. A kysz! Jak nie do, czemu jak on dotyka tego, to, nie, to go nie pali? Nie palą go te lasery, a mnie paliły u innych. No bo Catnap, doigrałeś się. Doigrałeś się, kradnę. Kradnę ci tego.
Lirili larila.
Jak się teraz czujesz z tym, co? Jak się teraz z tym czujesz? Przychodzę do twojej bazy i ci kradnę rzeczy. Kradnę i sprzedaję. Kradnę i sprzedaję. Co ty na to? Co ty na to teraz, co? Co ty na to? Kradnę ci teraz rzeczy i sprzedaję, co? Nie wychodzisz z mojej bazy? No to ci kradnę rzeczy. Prosta piła. Okradamy się do zera. I sprzedaję jeszcze. Sprzedaję go. Nie, nie, nie. Sprzedaję go. Sprzedaję go, nie ma go. On znika. Ty odwal się. Zostaw mojego, zostaw mojego Trulimero Trulicina. I teraz spadaj z mojej bazy. Dobra, i zamykamy. Dobra. <laughs> W teorii, w teorii mój plan zadziałał. Zamknąłem go w mojej bazie i go okradłem. <laughs> Plan zadziałał. Jak się z tym czujesz, panie Catnapie? Bum. <laughs> Chłop poleciał w kosmos. Dobra, a jak tam ten mityczny? Jak tam się gotują się? O, za dwadzieścia pięć sekund, dobra. Ile moja baza ma? Moja baza ma trzydzieści. Ojej, będę miał mało czasu, słuchajcie. Dobra, ale dobra, damy radę, damy radę. Ten mityczny może będzie miał na niego pieniądze, nie? Tylko on bardzo drogi będzie, to jest problem, nie? Czekajcie, dziewięć sekund, a tutaj jeszcze, dobra, będziemy mieli troszeczkę czasu dosłownie, ale będę musiał dosłownie gnać do mojej bazy, nie? Z powrotem. Dobra. Co mogę go kupić? Kolejny powinien być ten. Mamy Burbaloni Loloni, dobra, lecisz. Lecisz do mnie. O, jest ten, nie, to jest ten!
Lirili larila. Frigo Camelo.
Frigo Camelo, Boże, jaki wielki! I muszę moją bazę bronić. Muszę moją bazę bronić. Dobra, muszę moją bazę bronić. O, dobra, mamy? Zamykamy? Dobra, i teraz muszę szybko, biegnijcie, moi misiaczki. Biegnijcie do mnie szybko. Szybko biegnijcie do mnie. Nikt, nikt was nie kupi.
Dobra.
Frigo Camelo.
Nie, kupił od niego go. Ja nie mam pieniędzy na teraz. To jest niesprawiedliwe, że można kupić go drugi raz. Ja nie miałem pieniędzy, żeby go kupić drugi raz już. No dobra, ale mamy chociaż burbaloni loliloni, no. Ale tyle pieniędzy straciłem bezsensownie, co za, co za wasty życia. Mam po prostu, nie no, generalnie baza na samym końcu jest najgorsza na świecie. Kupujemy bazę bliżej mnie, nie? Nie obchodzi mnie to. Koniec. Dobra, jesteśmy na serwerze, gdzie jest w teorii maksymalna ilość ludzi. Mityczne za trzy minuty, dobra, dobra. I tutaj mamy bazę chociaż trochę bliżej głównego miejsca, nie? Więc ja teraz będę grał, słuchajcie, kolejne jeszcze trzydzieści minut. trzynaście minut znaczy się. I zobaczymy tego mitika, nie? Kole kolejnego. A do tego czasu musimy uzbierać pieniądze, nie? Więc fajnie było kogoś okraść. Na przykład, yy, ale najpierw musimy kupić rzeczy, zapomniałem. Szybko, szybkie bieganie muszę najpierw kupić, sorry, sorry. Tutaj mamy kogoś bazę otwartą. Mogę coś kupić, mogę coś ukraść. Kradniemy. Kradnę tung tung sahura, słuchaj byku, nie przejmuj się, dobra? Nie przejmuj się. Kradnę po prostu, tak, tak dla zasady, nie?
Gangster Futera.
Mały złodziej ze mnie, szybkie kradnięcie. Cyk, dobra, kradniemy go i sprzedajemy w sobie, bo nie potrzebuję was. Papa. Tu patrzcie, jaka potężna baza jest. Tutaj są jakieś małe burbaloni, loliloni, szympanzini, bananini. Może tutaj się przyczaję? Może tu się przyczaję? Tu mam blisko bazę swoją, nie? To daleko, daleko nie muszę iść w teorii. Może chłop akurat czymś będzie zajęty? A tutaj widać czas, ty jak podejdziesz. Patrzcie, widać czas. Tu widać czas w teorii. pięćdziesiąt jeden, czternaście. O, o, byku, byku. No i co teraz? Zamyknąłem cię u siebie, co teraz? Zrobił reseta. No trudno. Szkoda, bo miał zaraz pewnie bazę otwartą już. O, mnie faktycznie miał! Ty, chłop by nie... Chłop miał praktycznie, już miał bazę, już mi się otwierała. Zaraz byśmy go wykradli, gdyby nie umiał się wrócić. O, tutaj mam otwartą bazę. Witam. Dzień dobry, mogę coś pożyczyć? Dzień dobry.
Gangster Futera.
Gangster Futera, pożyczę, dobra? Nie przejmuj się. Papa?
Liri lari la.
Nie przejmuj się tym. Ja tylko, ja tylko pożyczam go. To o, oddam go, obiecuję. Bo i kolejnego lecimy. Czy nie, czy nie? Poczekajcie, jak tam baza? jedenaście sekund, dobra, da, da, zdążymy, zdążymy. Zdążymy, zdążymy chyba. O nie, on wyszedł, on wyszedł z gry, ale nie zdążył, bo ja mu coś ukradłem, zanim, zanim, zanim wylazł, to mu coś ukradłem, czajcie to? O, otwarta baza! Lecimy! Boże! Szympanzini bananini! Nie! To jego baza, nie! Ale coś mu ukradli, ty, coś mu ukradli. Coś mu ukradli. Chłop nie był nieuważny, coś mu ukradli, o nie! A ja nie zdążyłem. Ja nie zdążyłem ukraść. Najgorzej. O, tutaj otwarta baza. Chłop tam się czai, lipa. O, teraz słuchajcie, legendarka będzie zaraz. To możliwe, że trzeba będzie się nią ją pobić. Generalnie najlepiej nie kupować od razu w ogóle tego peta, nie? Najlepiej poczekać, aż on będzie dosłownie przy twojej bazie i wtedy go kupić, nie? Wtedy ma najkrótszą drogę do ciebie. Może kogoś zamkniemy? Teraz, kiedy jest legendarka?
Ktoś chce wejść do mojej bazy? Ktoś chce wejść może? Ktoś chce wejść może tutaj? Coś na chwilę? Ktoś chce wejść? Coś? Pożyczyć może? Nikt nie chce, dobra, legendarka zaraz będzie, słuchajcie, zamykamy, zamykamy, bo zaraz będzie się akcja dziać. Kupili, kupili, dwóch kup...
Borbaloni
Boże, biją się o niego! Biją się o niego! A jak ich bazy? O, kup, kup, bijemy się o niego! No i nie, no i kurczę, wydałem pieniądze i, i ten chłop... Chciałem się, chciałem, słuchajcie, zrobić tak, żeby oni się bili o niego i żebym ja na końcu po prostu wlazł do otwartej bazy kogoś, nie? O, mamy. Boże, to jest...
Bombomini Gusini.
Bombini Guzini za milion! Bombini Guzini za milion! Mamy go! Mamy go! <laughs> Mitycznego ukradłem! Bombini Guzini! Ale beka! <laughs> Chłop się nie, nie sam spodziewał tego! Witamy na pokładzie najlepszego chyba jakiego jest praktycznie! Niesamowite! O! No tak, to jest twój. To jest twój, byku. Tak, to jest twój. Tak, tak, dokładnie. Dokładnie tak, to jest twój. I co teraz? I co teraz? I co teraz, byku? I co teraz? Dawaj, dawaj pionę! Bum! <laughs> Bum. Najlepszego mu brainrota ukradłem, niewiarygodne! Ty, za ile mi się baza otwiera? Za dwadzieścia siedem sekund. Dobra, dobra. Dłużej niż moja. Por favor, on chyba do mnie, on mi generalnie chyba pisze, że on chce go z powrotem, nie? O, dobra. Kurczę, już, muszę, już myślałem, że może zacznę z nim zaraz coś gadać i może mu <laughs> kolejnego ukradnę, to już by było cudo, słuchajcie. Ty, mu się zaraz baza otwiera, nie? Kradnę szympanzini bananini.
Chimpanzini ban.
Kradnę, kradnę, kradnę mu! Kradnę mu! Szympanzini bananini mu ukradnę jeszcze! <laughs> Jeszcze kolejnego mu ukradłem! Kolejnego ci ukradłem, byku! <laughs> Co teraz? Niestety, moi, moi drodzy, takie są, taka jest gra, no nie zamykasz bazy i cię okradają. <laughs> Chłop jest bardzo zdenerwowany. <laughs> No słuchajcie, mamy już milion, żeby rebirfa zrobić, nie? Mamy serio milion, żeby rebirfa zrobić. Co potrzebuję do tego? Tung, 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 sahura i tripi tropy, dobra. Musimy, słuchajcie, yy, sprzedać wtedy najsłabsze. Ciebie chyba, nie, Bonekę musimy sprzedać, dobra, Boneka lecisz niestety. Yy, chłop znowu nie zamknął bazy, czy mi się udało? Nie, dobra. Teraz w sumie nie potrzebuję już ich, nie? Szkoda, że w sumie ten Bombini Guzini tak się zmarnuje szybko, bo ja teraz rebirfa robię, no ale chcę te nowe rzeczy odblokować, nie? No to przy, przydałoby się, nie? Dobra, ty jesteś najsłabszy i... I ty jesteś najsłabszy. Brbym patapim już jest najsłabszy. Dobra, mamy teraz dwa miejsca. I potrzebuję teraz, słuchajcie, zamknąć bazę. Zamykamy bazę! Zamykam bazę, powiedziałem. Bo mam otwartą. Kradnę mu kolejnego. Kradnę mu kolejnego.
Borbaloni.
Okradam go znowu. Okradam go znowu. Okradam go znowu. Chłop mi wbija do bazy, okradamy go. Okradamy go jak leci dosłownie. O, chłop wyszedł z gry! Wyszedł z gry! Wyszedł z gry, żeby go nie okradli!
Co? Ktoś mi kradnie Bombini Gusini? Kto? Kto?
Gangster Footera.
Bo patrzcie, co tu jest w ogóle, Bombardino Krokodilo. Ty, kupuję go.
Bombardiro crocodilo.
Ty, patrzcie. A kto mi kradnie? Kto, ktoś mi zabrał. Nie zauważyłem. Ty, odwal się od niego. Dobra. Dobra, słuchajcie. Ktoś mi ukradł Bombini Gusini, ale to w sumie... To w sumie okej, bo i tak robię reseta już. Ale w ogóle nie zauważyłem, ty. Kto mi kradnie Bombardino? Kto to kradnie? Nikogo tu nie ma. Ktoś cheatuje? Ha? Ktoś cheatuje czy co? Ty, ktoś cheatuje chyba, ty. Ktoś mi okrada dosłownie, jak mam kraty zamknięte. Widzieliście to? Dobra, no nas nie obchodzi, my chcemy rebirfa. Tripi Tropa i Tung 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 Sahura muszę kupić. Tripi Tropa i Tung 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 Sahur. Teraz, bo jak będę, ja będę robił re reseta, mi już w sumie i tak te rzeczy, nie? Tripi Tropi potrzebuje ciebie jednego? Ale to bardzo dziwne było, nie? Miałem zamknięte kraty, nawet nie widziałem, żeby ktoś coś trzymał w ogóle, nie? Ktoś tu mi się wydaje cheatuje i okrada tylko takie najlepsze pety czerwone, rzadkie, nie? A kto ma? Ma, ma ktoś takie, ma ktoś moje pety? Ma ktoś je? Ma ktoś w ogóle je, czy nie? Ty masz! Ty masz, ty jesteś złodziejem. Ty jesteś cheaterem złodziejem. To ty! To ty oszukujesz! Bardzo nieładnie, byku, bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie oszukiwać. No chyba, że jak zrobisz jakiegoś trzeciego rebirfa, masz jakieś, nie wiem, wchodzenie przez jakąś niewidzialność czy coś takiego, nie? Może masz jakąś niewidzialność, nie? Ale generalnie chłop wydaje mi się, że to, trochę jakieś cheaty ma, nie? Coś tutaj, coś tutaj śmierdzi. Dobra, kupujemy tung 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 Sahura.
Tung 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 sahur.
Jak ktoś może kraść mi coś, jak w ogóle go mam zamkniętą kratę? Jak mi ktoś może ktoś kraść coś w ogóle? Znowu ten chłop coś kradnie, ty, no on cheatuje, on się teleportuje. Ja, ja nie mogę, dosłownie cheatera mam w tej grze. Chyba oszaleliście. Dobra, ja rebirfa strzelam. Sorry, byku, już nic nie mam. Takie życie. Bardzo nieładnie oszukiwać, byku, bardzo nieładnie. Mama by się wstydziła. Ja go muszę popatrzeć, ja go, ja go patrzę, ja go słuchajcie popatrzę. Ja, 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 ja bym chciał go, na niego popatrzeć. Ja bym chciał na niego popatrzeć, czy on kogoś też okrada. Patrzcie, uwaga. I co, biegnie, wbiegnie? No bo ja sobie może ukradnę coś? Jakiegoś patapiba na przykład? Brr, brr, patapim. Ukradnę komuś brr, brr, patapiba. Tak dla zasady tylko. Ale ja przynajmniej nie cheatuję. Ja go ukradnę fair. Ja, go, ja będę fair. Ja będę fair i ukradnę go fair. Bo mamy pierwszego ukradniętego mojego. A ty możesz to powiedzieć to samo, Rzymeczku, że ty fair ukradłeś? Bo mi się wydaje, że nie. Chłop dosłownie wszystko sprzedaje, patrzcie. Chłop dosłownie ma to w dupie, wszystko sprzedaje. Ty no, on przechodzi przez ściany! Dlatego! Chłop dosłownie przez ściany przechodzi, widzieliście to? Wyszedł przez ścianę, mnie uderzył i wrócił! Ale nieładnie, ale nieładny cheater z niego. E, e, e. Gdzie się kłócą o burbaloni loliloni. Ale tak, moi drodzy, oficjalnie wiemy chociaż, że da radę zrobić pierwszego rebirfa wkradnąc. Osiągnęliśmy nasz cel, oficjalnie wygraliśmy, pomimo tego, że nasz cheater oszukał tutaj i okradł nas, ale to nic. Dziękuję wszystkim, że oglądaliście do końca. Ja się na razie żegnam, pa pa, pum!